Ja jestem zadowolony z dzisiejszego meczu, bo mecz stał na bardzo dobrym poziomie, uważam, z obydwu stron. Z obydwu stron. Każda z drużyn miała swoje akcje. Myśmy się wybronili po stałym fragmencie gry, kiedy po przerwie mój zawodnik przy słupku wybił piłkę głową. To była sytuacja stuprocentowa. Natomiast ten młody chłopiec, ten junior, który wszedł, pół roku nie grał w piłkę, bo miał operację więzadeł krzyżowych. No dzisiaj wszedł i pierwszy kontakt z piłką zdobył bramkę. W sumie, w sumie y, grało więcej tych młodych zawodników. Dzisiaj y, z podstawowego składu brakowało nam czterech, ale to, to nie jest istotne. Lubuszanin przyjechał pograć na bardzo dobrym boisku. Ja z tego jestem najwięcej zadowolony, bo w Trzciance to jest makabra, to jest najgorsze boisko w, w naszej grupie trzeciej ligi i tu przyjechaliśmy z wielką przyjemnością pograć dobrze w piłkę. Udało nam się wygrać, chociaż yy, z przebiegu spotkania, tak jak powiedziałem, bardzo dobre spotkanie na dobrym poziomie, wyrównane.
Ten sezon chyba dobry dla Trzcianki, wyjątkowo dobry.
Bardzo dobry, no wie pan, ja jestem trzeci rok już w Trzciance i, i w tej chwili i chyba widać już, już tą pracę, którą się tam włożyło. E, obyśmy, jak my byśmy mieli lepsze warunki, baza by była lepsza, to ten zespół naprawdę jeszcze lepiej by grał w piłkę. Gdzie tylko jedziemy, przedostatnie spotkanie graliśmy u, u lidera w Rypinie, chwalili nas, że to najlepsza drużyna przyjechała, z którą oni grali. Mecz na bardzo wysokim poziomie mógł się rozstrzygnąć w tą czy w tą stronę. Tak samo jak dzisiaj. Tak samo jak dzisiaj. I yy, uważam, że, że gospodarze również grali dobre spotkanie. Tylko tyle, że nieskuteczne.
Trenerze, brakuje punktów, tak? Czy jednego?
Brakuje punktu do utrzymania nam jednego z tych wyliczeń e, wszystkich. No, my czterdzieści dwa punkty na tą chwilę mamy. W środę dostaniemy walkowera za, za Chemik. Także, no, ale to nie, nie, nie patrzyliśmy. Ja tutaj też podchodziłem do tego meczu, przyjedzie dobry, dobry przeciwnik, drugie miejsce, trzecie miejsce w tabeli. Yy, także bardzo też uważam, że bardzo dobry mecz piłkarski. No brakowało tutaj, gratuluję trenerowi konsekwencji te w tyłach, że, że wytrzymali, czekali na tą swoją jedną sytuację i, i doczekali się, jeszcze ją wykorzystali, bo my mieliśmy tą sytuację, nie wykorzystaliśmy jej, mogło być zupełnie, zupełnie inaczej, mogło być jeden zero dla nas, ale mówię, mecz bardzo wyrównany, remis by był sprawiedliwy, no ale trzeba grać dalej, my musimy, jedziemy teraz do Rypina, gdzie no przy układzie tabeli jak będzie najgorsza, no to musimy, nie możemy tam, tam przegrać. Chcieliśmy to zrobić tutaj i jechać do Rypina spokojniejsi, no, no nie udało się. Nie udało się po dobrym, uważam, po dobrym meczu nie udało nam się punktów.
Nie było dzisiaj Kurminowskiego, to wiadomo. Klichowicz na ławce, to też takie zamierzone zagranie?
No właśnie nie, no tutaj sytuacja Wymuszona, bo Klichowicz dzisiaj rano do mnie zadzwonił, że coś mu się stało z kręgosłupem. Przyjechał na, na zbiórkę, masażysta go ponastawiał, jakoś doszedł do, do dyspozycji do tego, żeby, żeby zagrać chociaż te trzydzieści minut, ale no jednak, jednak to nie było. To nam troszeczkę rozbiło, dwóch zawodników podstawowych nam wypadło z tego, z tego składu. No już ta gra nie wyglądała tak, tak fajnie, skutecznie jak, jak w, w Polonii Środa. No ale no, no cóż, no, ja nie narzekam, mamy tych zawodników, którzy są na, na ławce, oni muszą wyjść też, pokazać, że, że chcą tutaj, tutaj udowodnić, że chcą zostać na przyszły, przyszły sezon i także no troszeczkę brakowało szczęścia, mówię, remis był osiąg- do osiągnięcia tutaj na wyciągnięcie ręki, no, no nie udało nam się, a Klichowicz, no, no to pech, no pech to, to może być tak, że na sezon pojedziemy do Rypina, jak ktoś złapie grypę żołądkową czy coś, no to trzeba być przygotowanym na takie sytuacje też.
Zapytam jeszcze o Michała Wawszczaka. Dzisiaj jakby sobie nie pograł za bardzo, chociaż miał sytuację, ale bramki nie strzelił. To jest piłkarz z aspiracjami, możliwościami, z zapytaniami na ligę wyższą, trenerze?
Proszę pana, ma, dzisiaj ma osiemnaście bramek, chyba prowadzi, jest królem strzelców tej naszej grupy.
Mhm, no właśnie.
Gdyby dzisiaj był Paweł Nawrocki, który jest jego partnerem w ataku, to jestem przekonany, że, że coś by, coś by <clears throat> zaliczył, bo ta dwójka naprawdę rozumie się już doskonale. Oni grają ze sobą dwa lata i ja najczęściej na tą dwójkę postawiałem. I ten Nawrocki, który dzisiaj nie mógł być, jest w pracy, potrafi go tak obsłużyć w tempo, bo to jest, to jest już gra na pamięć, nie? To oni się muszą rozumieć. Natomiast <clears throat> dzisiaj musiał zagrać zupełnie ktoś inny, zagrał pomocnik tego drugi, drugiego napastnika, no i, i nie wyglądało to zbyt dobrze, bo jednak nie otrzymywał tych podań.
Ale zostaje w Trzciance, czy gdzieś tam telefon był jakiś?
To znaczy <clears throat> dzisiaj sytuacja jest tego typu, że my mamy jeszcze jedno spotkanie, bo już graliśmy z Górnikiem Konin awansem, czyli my w środę nie będziemy grać, tylko dopiero w sobotę z, z Kujawią. No i w tej chwili, w tej chwili temat jest, że tak powiem, w powietrzu otwarty. Ja proszę wszystkich i zresztą mnie też proszą.
Żeby się wstrzymać.
Wstrzymujemy, dwudziestego szóstego jest ostatni mecz, dopiero będą rozmowy w klubie, kto zostanie, kto odejdzie. No bo o takich zawodników kluby się pytają, to, to w ogóle nie ma o czym mówić. No Le, Lech Rypin jest pierwszym zespołem, który już się o niego pyta, no bo no co by nie powiedzieć, osiemnaście bramek w trzeciej lidze strzelić, to, to nie tak szybko, chyba że Piotr Rejs, który był dzisiaj na meczu. E, a, a jednak, jednak no jeżeli kluby, kluby się chcą wzmacniać, no to muszą mieć kadry szersze. No w Trzciance niestety ledwo, ledwo nas tu przyjechało. Jeszcze na ławce mówiłem, że musi siedzieć zawodnik kontuzjowany, żeby dobre wrażenie zrobić, no ale tyle nam się posypało, trudno. To jest piłka nożna, mieliśmy za małą kadrę.